Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Elżbietę Korbaczyńską.
Szanowni Państwo, dzisiaj jest to niebywała historia w zakładce szkoły, jak i gminy Siemkowice. W nawiązaniu do zdjęć, które umieszczone są na korytarzu szkolnym, czta historii. Jak w całej Polsce na początku XX wieku szkoła nasza była drewnianą, niewielką, później trochę większa. W 1960 roku budowa budynku w dużej mierze czynu społecznego równoległego do hali sportowej. W latach 90. budowa drugiego budynku od ulicy Szkolnej. Ale wtedy też przyszła reforma oświaty, powstały gimnazja. I tak od 1 września 1999 roku dwa oddziały gimnazjum uczyły się na parterze w tym budynku, a uczniowie szkoły podstawowej otrzymali nowy budynek. Drugie dwa oddziały uczyły się w budynku szkoły podstawowej w Radoszewicach. Od 1 września 2000 roku już całe gimnazjum w wyremontowanym budynku mieściło się właśnie w tym równoległym. I zazdrościliśmy innym gminom, szkołom, że mają hale sportowe, a my nie. Ćwiczyliśmy na świeżym powietrzu i dlaczego nie, na boisku sportowym czy w mniejszych pomieszczeniach szkolnych, a nawet wykorzystywaliśmy ćwiczenie w dworze obronnym w Siemkowicach. Ówcześni włodarze zaradzili. Postawili nam halę namiotową w tym miejscu, co jesteśmy. Nawierzchnia pokryta tartanem i plandeką pokryta góra. I tak od 2003 roku do końca 2023 roku służyła nam hala. Ale im dłużej, tym tartan się ścierał, tym plandeka robiła się rzadka i zimą było zimno, latem było gorąco. I znów zazdrościliśmy innym, że oni mają piękne hale, a my nie. A przecież mieliśmy wysokie osiągnięcia, czy przez uczniów szkoły podstawowej, czy gimnazjum, w Igrzyskach Dzieci, Młodzieży, gminy, rejonu, powiatu pajęczańskiego czy województwa.
Mam nadzieję, że wybudowanie tej hali wzmocni ruch, ćwiczenia i rozwój różnych dyscyplin sportowych. Jeszcze w ubiegłym roku, w lipcu, kiedy tu trwały prace nad projektem z ówczesnymi włodarzami, z firmą, która wygrała przetarg Rewbud, zaprojektuj i wybuduj, nie myśleliśmy, że to będzie realne, że to jest możliwe w dziejach historii gminy Siemkowice. A jednak 2 stycznia rozpoczęły się prace. I jak grzyb w szkole patrzyliśmy przez okna, co się dzieje. Była rozbiórka hali namiotowej. Łezka zakręciła się. Nadal nie dowierzaliśmy, że ten dzień dzisiejszy nastąpi. I tak każdego dnia, czy osoby dorosłe, czy uczniowie, patrzyliśmy, jak powstaje hala, jak powstają mury, można powiedzieć, jak grzyb po deszczu, ogromny grzyb po deszczu. I tak nam budowała się 11 miesięcy. I mamy to, ale czy wierzymy? Wierzymy, młodzieży? Tak, wierzymy. Jeszcze nie wierzą i jeszcze nie to. Moi drodzy, mamy tą halę. Szanowny Panie Wójcie Kamilu Ceglarek, dziękuję bardzo w imieniu społeczności szkolnej za ten piękny obiekt, za halę sportową. Od pierwszych dni Pana urzędowania tu w gminie Siemkowice był Pan czasami częściej niż ja w szkole, tu na hali, a przecież były inne obowiązki, ważne. A Pan tu doglądał, był mocno zainteresowany wraz ze swoimi pracownikami, dbał o każdy szczegół, kolorystykę, wyposażenie. Tu Pana jest serce, za co my bardzo, bardzo dziękujemy. Nie mogę zapewnić, ale postaramy się jak najbardziej dbać o tą halę, mieć wyższe osiągnięcia niż dotychczas, a być może zrodzi się tu, wśród tych najmłodszych i starszych, czy jeszcze młodszych pokoleń, kolejny reprezentant Polski w piłkę nożną, tak jak Robert Warzycha.
A może wielu Robertów w różnych dyscyplinach, czego życzę sobie i całej społeczności lokalnej. Dziękuję jeszcze raz, panie wójcie, za tę halę, za ten obiekt i za pana.